Beskid na gorąco. Beskid na gorąco. Zapraszam na wywiad.
Cześć wszystkim w kolejnym odcinku Beskidu na gorąco. Klątwa w Muszynie przełamana, Beskid wygrywa z Popradem pięć do jednego. To pierwsze nasze zwycięstwo na tym boisku od jedenastu lat. W ostatnich jedenastu próbach strzeliliśmy tu pięć goli. Dzisiaj tylko w tym meczu wpadło pięć sztuk. A ze mną duet Bartek Ostafin, który wywalczył dwa rzuty karne, i Dawid Hałat, który je oba wykorzystał. Panowie, to spotkanie zaczęło się dla nas bardzo ciężko. Pierwsze dwadzieścia minut byliśmy przyciśnięci wręcz do muru na własnej połowie, ale potem nasza skuteczność pozwoliła strzelać gola za golem. Chyba super mecz w naszym wykonaniu, co powiecie?
Znaczy początek to tak jak mówiłeś, nie? Początek był bardzo trudny, chociaż wiedzieliśmy, byliśmy na to przygotowani, bo, bo wiedzieliśmy, jak ta drużyna tutaj gra u siebie. Każdy tu ma daleko i, i było ciężko. No. Tym bardziej, że przyjechaliśmy spóźnieni, wyszliśmy, <laughs> wyszliśmy na, na rozgrzewkę, no było ciężko, ale przetrwaliśmy, no i się udało. Bartek wywalczył karnego, ja zamieniłem na bramkę.
No jak jest ciężko właśnie taki wykorzystać trzeba sytuację jak rzut karny. Potem poszła druga bramka, to też zaskoczyliśmy rywali. dwa zero do przerwy, to jest niebezpieczny wynik, ale ruszyliśmy w drugiej połowie i skończyło się pięć jeden.
Po ostatniej serii niewykorzystanych karnych przez Dawida Nagiego, ty z kolei, Dawid, wziąłeś odpowiedzialność na swoje barki. No i na razie odpukać, wszystko jest pod kontrolą, te uderzenia były pewne, piłka wpada do siatki. Sporo mamy tych karnych w tym sezonie, strzelamy bramki, trzeba się z tego cieszyć. Jeśli w Myślenicach w kolejnym meczu nadarzy się taka okazja, też podejdziesz do piłki?
<laughs> No wydaje mi się, że tak, dopiero do pierwszego pudła. Także dobrze się czułem i trenowałem to na, na treningu czwartkowym, także trener mi zaufał. Pewne karne.
Padało. Bartek, pamiętam naszą poprzednią rozmowę, tam padło z twoich ust słowa szybka nóżka. Dzisiaj chyba, chyba podobnie, no, gdzieś tam rywale cię poskrobali i, i karne były ewidentne.
Dzisiaj dwa razy nawet. No, yy, dobrze się dzisiaj właśnie czułem yy, i to było w sumie widać, bo bramka, asysta, dwa karne. W sumie bardzo zadowolony jestem z tego. Też na trudnym terenie, z mocnym rywalem, bo też tutaj mieli długą serię bez porażki. Więc yy, cieszyć się trzeba i jechać na ostatni mecz po kolejne trzy punkty.
Tak, zahaczmy już może o, o finisz rundy jesiennej. Ostatnie spotkanie za tydzień w piątek na wyjeździe w Myślenicach.
E, mamy czterdzieści trzy punkty. Nadal nie jesteśmy pewni, czy, czy będziemy mistrzem jesieni. Trzeba tam po prostu wyjść na boisko, wygrać, pokazać swoją piłkę. E, chyba, chyba przy, przy obecnej formie nie będzie to trudne zadanie. Jak myślicie?
Znaczy, no, tam jest ciężki teren, ta sztuczne, to sztuczne boisko jest, jest już dość mocno eksploatowane i, i, i tam mi się ciężko grało, bynajmniej jak pamiętam. No ale no, na pewno pojedziemy i jak w każdym meczu będziemy walczyć. My jesteśmy liderem i, i jedziemy po swoje.
Tak jest, trzeba się nas bać, a nie my nikogo.
No.
Dobra, dzięki panowie za rozmowę. Super mecz.
Dzięki.
Powodzenia dalej.
K S B Info.